Cześć! A czy kojarzycie tą roślinę? To Strelicja nicolai, jedna z najpopularniejszych roślin do wnętrz. Jest to roślina łatwa w uprawie, lubiąca stanowiska jasne, słoneczne. Dorosłym okazom często rozrywają się liście. Jest to naturalne zjawisko, dlatego nie ma o co się martwić. Strelicja nicolai jest to roślina szybko rosnąca, dlatego w domowych warunkach może osiągnąć nawet ponad dwa metry. Jest to roślina, która lubi zraszanie. Można ją zraszać nawet trzy cztery razy na tydzień, zwłaszcza kiedy wypuszcza nowe liście. Roślina ta lubi przepuszczalne podłoże, dlatego do ziemi warto dołożyć perlit oraz keramzyt lub zastosować gotowe podłoża do strelicji. Ze względu na dużą powierzchnię liści, roślina jest świetnym oczyszczaczem powietrza. Pamiętaj, że strelicję możesz wystawić w lecie na taras. Uważaj tylko na bezpośrednie promienie słoneczne oraz silny wiatr, który może uszkodzić roślinę.